Dzień dobry, dziś mamy 26 sierpnia, a tytuł naszej refleksji to Odnowa. Dzisiaj znajdę spełnienie. Dzisiaj będę kontynuowała podróż ku przemianie, a do celu dojdę własną drogą. Jakże często moja podróż zamienia się w pole bitwy. Ale ta bitwa to moja własna, wewnętrzna walka z chaosem i brakiem konsekwencji. Trzymanie się z dala od zobowiązań i nadmierna odpowiedzialność są dla mnie źródłem ukojenia, ale staram się z tym walczyć. Odsuwam przeszkody na bok, odpychając od siebie negatywne komunikaty i zastępując je komunikatami o radości i pokoju. Magazynuję energię. Moja droga biegnie w pozytywnym kierunku. Pójdę za głosem instynktu i zobowiążę się do rozwoju, przemiany i samospełnienia. <clears throat> Mamy po to życie, aby w nim się spełniać. Chaos i brak konsekwencji nie równa się poczuciu bezpieczeństwa. Także jak w naszym życiu jest chaos i brak konsekwencji, to nie ma poczucia bezpieczeństwa absolutnie. Także postarajmy się to odwrócić, postarajmy się to zmienić, aby była jakaś regularność i konsekwencja w działaniu. Wtedy poczucie bezpieczeństwa samo przyjdzie. Spróbujcie. I też starajmy się zmieniać ku lepszemu, abyśmy sami siebie nie krzywdzili. Na przykład te zachowania sprawiają, że jest mi źle. Inne zachowania nasze sprawiają, że czuję się dobrze z tym, jak zrobiłam, co zrobiłam, co powiedziałam. Tutaj te kilka zdań jest super, bardzo mi się to podoba. Dzisiaj będę kontynuowała podróż ku przemianie, a do celu dojdę własną drogą. Kolejne. Moja droga biegnie w pozytywnym kierunku. Pójdę za głosem instynktu i zobowiążę się do rozwoju, przemiany i samospełnienia. I tego Wam życzę. Tego życzę sobie i każdemu z osobna. Także życzę Wam cudownego dnia, pogody ducha, aby ten dzień był taki cieplutki, cudowny i z uśmiechem na buzieńcach, na buzieńce, buzieńkach. <laughs> Pa!